Cześć, to jest sześćdziesiąte siódme spotkanie przygotowujące Cię do egzaminu ósmoklasisty z matematyki i dzisiaj mamy takie zadanie w równoległoboku o polu równym sto dwadzieścia centymetrów kwadratowych. Mamy dwie podstawy o boku dziesięć i sześć centymetrów odpowiednio. Policz wysokości w tym równoległoboku. Ok, przejdźmy do rozwiązania tego zadania. Dobrze, zaczynajmy. Tak jak zawsze mówię, duży rysunek w zadaniu z geometrii. I widzimy tak, mamy ten równoległobok, tak? Czyli tak, jego boki mają długość sześć centymetrów i dziesięć centymetrów, tak? I wiemy tak, że jego pole to jest sto dwadzieścia centymetrów kwadratowych, tak? Dobrze. I wiemy tak, że wzór ogólny na pole równoległoboku, no to jest podstawa równoległoboku razy ta wysokość opuszczona na ten bok, tak? Czyli na przykład dziesięć centymetrów razy to H jeden, tak? No dobrze. I z tego wykalkulujemy sobie, ile wynosi poszczególna tutaj wysokość, czy to pierwsza, czy to druga, tak? Dobrze, od razu sobie zróbmy wzór ogólny, tak? Czyli tak, jeżeli byśmy chcieli podzielić, policzyć tutaj wysokość, tak, no to obustronnie dzielimy przez A, czyli wychodzi nam, że to jest ta wysokość opuszczona na dany bok A, to będzie pole tego równoległoboku przez tą podstawę A, tak? Dobrze, czyli ta pierwsza wysokość, tak, H jeden, no to będzie tak, pole, czyli sto dwadzieścia, podzielić na dziesięć, tak, bo ta wysokość jest opuszczona na ten bok, tak, sto dwadzieścia podzielić na dziesięć, tak, oczywiście tutaj się zera skracają, wyjdzie nam dwadzieścia, dwanaście, tak, oczywiście tak, centymetry kwadratowe dzieliliśmy przez centymetry, czyli wychodzą nam jak najbardziej centymetry, tak, czyli ta wysokość tutaj to jest dwanaście centymetrów, tak? Dobrze, a teraz policzmy tą drugą wysokość, tak, czyli widzimy też, ona jest opuszczona pod kątem prostym, tak? No nie, do tego tutaj boku drugiego, równoległego boku, tak? Czyli tak, ta druga wysokość to będzie tak, pole tego równoległego boku, czyli sto dwadzieścia, podzielić na ta podstawa, na którą to opuszczona jest ta wysokość, czyli sześć, czyli wychodzi nam sto dwadzieścia podzielić na sześć, no to będzie dwadzieścia centymetrów, tak? Myślę, że takie proste zadanie, tak, ale warto jest sobie przypomnieć. Ok, dzięki za to zadanie. Jeżeli masz jednak jakieś pytanie, napisz w komentarzu. Widzimy się w kolejnym odcinku. Powodzenia, cześć!